Dla Twych synów piękny wzorze, o Wincenty, Ojcze nasz, zjednoczenia fundatorze, oto dzieci, które znasz.
Duchowe dziedzictwo świętego Wincentego Pallottiego. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego. Posłannictwo Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego. Odcinek dziesiąty. W tym sensie Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego jest otwarte na każde zadanie Kościoła, a zwłaszcza na to, co najbardziej zaniedbane i pilne. Zwłaszcza na to, co warunkuje wypełnienie tych zadań. Zjednoczenie uważa, że najlepiej służy światu, gdy przyczynia się do tego, że Kościół coraz bardziej stara się być instytucją służebną wobec świata. Dlatego Zjednoczenie musi znać aktualne i najpilniejsze potrzeby Kościoła. Jego członkowie muszą mieć charyzmat czytania znaków czasu. Muszą oni umieć to, co proponują innym. Muszą wciąż przecierać ścieżki i poszukiwać nowych dróg. Muszą być jakby w awangardzie Kościoła. To sprawia, że nigdy nie mogą zadowolić się tym, co robią aktualnie, zwłaszcza muszą pytać, co jest jeszcze do zrobienia. Chętnie odchodzą stamtąd, gdzie już nie są potrzebni. Zgodnie z Ewangelią szukają tego miejsca, w którym Kościołowi mogą być najbardziej potrzebni. Z tego właśnie pragnienia zrodziło się Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego. Dlatego Zjednoczenie ma cele, które pokrywają się z celami Kościoła. Święty Wincenty Pallotti nigdy nie pojmował zjednoczenia w oderwaniu od Kościoła, bo w oderwaniu od Kościoła Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego jest niezrozumiałe. Z natury swej bowiem jest ono nie tylko przeciwieństwem izolacji w stosunku do Kościoła, ale także przeciwieństwem wszelkiej izolacji i podziałów wewnętrznych w Kościele. Z natury swej jest zainteresowane współpracą z innymi instytucjami Kościoła.
Dla Kościoła, dla reformy Kościoła święty Wincenty Pallotti podejmował różnego rodzaju inicjatywy. Największą z nich i najtrudniejszą było zjednoczenie. Refleksja nad Kościołem i obecnością Kościoła w świecie i nad własną obecnością w Kościele była punktem wyjścia tego wielkiego dzieła jego życia. Dlatego ja nie mogę iść inną drogą. Muszę siebie zapytać w kontekście tych rekolekcji świętych, czym dla mnie jest Kościół? Co ja chcę uczynić dla Kościoła, który ma takie zadania i od którego tyle się oczekuje? Co myślę o nim? Muszę bardzo mocno tkwić w Kościele, aby móc temu Kościołowi całkowicie się poświęcić, aby zobaczyć w nim swoje miejsce, aby ten Kościół ukochać. Nie mogę uprawiać własnego poletka, usprawiedliwiając się egzempcją, bo egzempcja to nie jest brak łączności, współpracy i jedności z Kościołem. Drodzy współbracia, na pewno wielką troską Kościoła jest zjednoczenie całej ludzkości w jednej Chrystusowej owczarni. Tę troskę Kościół przyjął jakby w testamencie od swego założyciela. Wszystkie działania Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego są podporządkowane realizacji tego zadania. Modlitwa o jedną owczarnię pod jednym pasterzem należy do głównych modlitw Zjednoczenia. Pragnienie Chrystusa wypowiedziane w modlitwie arcykapłańskiej i spełnienie go to główny cel wysiłków, jakie Zjednoczenie podejmuje na rzecz jedności wszystkich ludzi. Każde jego działanie nacechowane jest pragnieniem, aby przyspieszyć tę chwilę, aby tę upragnioną jedną owczarnię zrealizować. Ale aby tego dokonać, przede wszystkim trzeba wprowadzić do tej owczarni tych, którzy są jeszcze poza nią. Trzeba sprowadzić zagubione owce, ludzi, którzy jeszcze nie znają Chrystusa, a także tych, co w ogóle nie znają Boga. Kościół Chrystusowy jest przede wszystkim dla nich, dla tych, którzy są poza, a więc dla wyznawców innych religii i niewierzących. Aby zaś sprowadzić owce, które nie są z tej owczarni, trzeba sprawić, aby świat cały poznał Boga i tego, którego Bóg posłał na świat. Trzeba sprawić, aby świat uwierzył.
Aby zaś świat uwierzył, trzeba uczynić wszystko, aby światu tę wiarę zaproponować. Trzeba po prostu szerzyć wiarę w Jezusa po całym świecie. Bez tego nigdy nie nastanie jedna owczarnia. Rozumiemy więc, dlaczego Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego tę troskę Kościoła o tych, którzy są poza, czyni swoją własną, pierwszorzędną troską. Czyni to bowiem w przekonaniu, że mimo podejmowanych przez Kościół wysiłków, począwszy od pierwszego kazania świętego Piotra i podróży apostołów, zwłaszcza świętego Pawła, mimo misji podejmowanych przez Kościół, niemal w każdym okresie jego historii, mimo szczególnej akcji misyjnej Kościoła w dwudziestym wieku, szerzenie wiary wciąż jeszcze jest nieproporcjonalne do potrzeb. W dwa tysiące lat po Chrystusie zaledwie jedna trzecia część świata jest chrześcijańska. Całe kontynenty nie znają Chrystusa i Jego Ewangelii. Azja, w której zamieszkuje przeszło połowa ludzkości, ma zaledwie trzy miliony chrześcijan. Także Europa staje się coraz bardziej terenem misyjnym. Drodzy współbracia, już islam, który jest późniejszy niż chrześcijaństwo, szerzy się o wiele skuteczniej. A dzieje się tak dlatego, że wielu chrześcijan nie obchodzi rozwój Kościoła, jego rozszerzanie się. Wielu zrzuciło z siebie ten obowiązek. Wielu poprzestało co najwyżej na dążeniu do utrzymania status quo i na tym, aby nie było gorzej. Wielu nie dzieli się i nie chce dzielić się swoją wiarą z tymi, którzy jeszcze nie wierzą. Wielu nie przyjęło do wiadomości tej prawdy, że Kościół ze swej natury jest misyjny i że prawem jego życia jest wzrost, że Jezus ma jeszcze inne owce, które nie są z tej owczarni i które trzeba przyprowadzić, i że trzeba nawet zostawić dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, aby szukać tej jednej, która zginęła. A cóż dopiero, gdy zostawia się dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, aby szukać aż trzysta zagubionych. Taka jest natura Kościoła. Zjednoczenie podejmuje bardzo świadomie tę misyjną troskę Kościoła, jego trud związany z szerzeniem wiary. Choćbym nawet jako członek Zjednoczenia osobiście nie wybierał się na misję, to jednak realizując cele Zjednoczenia, muszę siebie zapytać, co czynić, aby wiara w świecie rozszerzała się skutecznie. Święty Wincenty Pallotti tę troskę uczynił jednym z głównych rysów swego apostolskiego życia.
Potrzeby kościołów misyjnych. Pomoc indywidualna i zespołowa niesiona krajom misyjnym, przygotowywanie ludzi do pracy misyjnej, dążenie do założenia w tym celu specjalnych kolegiów. Bez tego nie można sobie wyobrazić apostoła Rzymu. Właśnie w kontekście tej troski powstało zjednoczenie. Znamy tę przedziwną historię zbiórki przeprowadzonej przez Jakuba Salvatiego. Szerzenie wiary uważa Pallotti za działanie, które służy najlepiej szerzeniu chwały Bożej i miłości bliźniego. Nie wszystkie dobre dzieła mają tę samą wartość. Każdy ma tyle tytułów do dobra moralnego, ile uwzględnia celów głównych, którym służy. Jeśli więc wśród wszystkich dzieł i instytucji jest takie, które przewyższa swą godnością i wielkością wszystkie inne, to jest nim bez wątpienia dzieło rozkrzewiania wiary świętej. Przekazuje bowiem razem z nią cały skarb odkupienia, jaki mamy w Kościele Chrystusowym. Jakby echem jego słów są słowa Jana Pawła drugiego. Nic bardziej nie służy chwale Bożej, nic bardziej nie wyrabia troski o bliźniego niż misje.
Sercem, duszą swą, pomóż kornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą.